Sztuczne lodowisko przy ulicy Szczecińskiej już działa. Niezależnie od pogody można korzystać ze sztucznej ślizgawki codziennie do godziny 22. Brak sprzętu do ślizgania nie stanowi przeszkody. Na miejscu funkcjonuje wypożyczalnia. Grupa motocyklowa jak co roku w Mikołajki organizuje taką barwną, kolorową akcję.
Oczywiście, wszystko dla dzieci, no żeby byli trochę chociaż jeden dzień szczęśliwi. No i też oczywiście przygotowaliśmy prezenty dla szpitala, dla oddziału dziecięcego.
No właśnie, bo to nie tylko ta parada tutaj w centrum miasta motorami, motocyklami, ale też szczytny cel.
Oczywiście tak, mamy tutaj wiadomo, plac to jest podstawa, bo tu dużo dzieci przychodzi. Potem udajemy się do szpitala na oddział dziecięcy. Przygotowaliśmy dla nich specjalne takie urządzenia do odsysania do gardła, takie rzeczy. Też no, dosyć wartościowe, ale bardzo im potrzebne z tego, cośmy rozmawiali. I stamtąd jedziemy do domów rodzinnych zastępczych.
Skąd te dary? Czy sami składaliście się na te cenne dary, czy też to ktoś wam przekazał?
Nie, nie, to wszystko kupujemy za pieniążki częściowo klubowe. Wiadomo, jeden klub pomoże, drugi pomoże, no i nieliczni już, ale jeszcze są sponsorzy.
No właśnie, bo nie jesteście tutaj sami, tylko motocykliści ze Szczecinka, macie tutaj też kolegów, którzy was wspierają.
Oczywiście, jak co roku przyjeżdżają do nas koledzy, to jest moto ekipa z Koszalina, bardzo fajna, liczna grupa i Moto Orły Połczy Zdrój, też przedstawiciele jego są dzisiaj z nami.
Pamiętam rok i 2 lata temu był tutaj śnieg, tym razem bez śniegu, trochę deszczu, no ale was to nie zraża.
Nie, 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 no pogoda trochę łaskawsza w tym roku dla nas, więcej motocykli mogło przyjechać, no a to mi się zdaje, to jest najważniejsze, bo to są Moto Mikołaje.
Czyli motocykle odkurzone, odświeżone na tą specjalną chwilę.
Odkurzone, ale znowu się zabrudziły, trzeba będzie znowu czyścić tyle. <laughs>
Czyli co, spod placu jedziecie teraz do szpitala?
Tak jest, jedziemy do szpitala na oddział dziecięcy.
Jak podoba się pani ta akcja?
Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba dla dzieci. Tutaj rozmawiałam z Mikołajem, że organizują jeszcze inne imprezy, takie szczytne, no coś wspaniałego.
Przyszła pani tutaj specjalnie na tą akcję, czy też przy okazji?
Nie, przyszłam specjalnie z wnuczkiem, Wicusiem.
Wnuczek to fan motocykli?
Tak, zdecydowanie. Już tu wszystkie oglądaliśmy, wyczytał, jakie tu stoją, Wicuś, jak się nazywają te motory? Co mi mówiłeś?
A nie bał się tego warkotu?
Wręcz przeciwnie.
Czyli co, fajna akcja kolorowa w centrum miasta.
Fajna, bardzo fajna. Tylko się cieszyć, że komuś się chce coś takiego zorganizować.
Panom specjalnie z Koszalina chciało się tutaj przyjeżdżać do Szczecinka?
Oczywiście, że tak. Wszystko dla dzieci, więc nie ma problemu. Nawet pogoda nie przeszkadza, więc...
Motocykle odkurzone specjalnie na tą okazję, odświeżone?
Tak, oczywiście, nie wszyscy, ale jesteśmy.
Czy w Koszalinie też macie taką akcję, czy to
Tak, jutro Adventuresi robią, chyba z Koszalina będzie jutro, tak. Oni robią swoje, tak, więc...
co roku tutaj wspieracie kolegów ze Szczecinka?
Tak. Jesteśmy tutaj co roku, więc nie ma problemu.
Czyli warto?
Oczywiście, że warto. Wszystko dla dzieci, więc uśmiech, zadowolenie, więc jest super.
W hali przy ulicy Szczecińskiej po raz kolejny zagrali siatkarze dla Weroniki, Kalinki i Kasi. Porozumienie samorządowe po raz 12 zaprosiło kibiców siatkówki do akcji charytatywnej na rzecz chorych dziewcząt. Rywalizacja sportowa była zacięta, ale jeszcze większe emocje towarzyszyły licytacjom rozmaitych przedmiotów. Jak zainteresowani jesteśmy, co prawda o godzinie 13, no ale widać, że jest ruch.
Jest ruch, od rana był ruch, od godziny 11 już mieliśmy pierwszych ludzi. I jak do tej pory ktoś jeździ? Ile? Na ten moment widzę na lodowisku, no z 15 dobrych osób jeździ.
Czy to jest już full tego, co ma być, czy wieczorem przewidujecie więcej ludzi?
Oj, myślę na to, że wieczorem będzie większy ruch.
Czyli co? Czyli pomysł wypali.
Pomysł wypalił jak najbardziej, to zadaszenie to jest dobry pomysł.
I co tu można wypożyczyć, skoro jesteśmy i jakie są ceny właśnie? Tak pokażmy może dla dzieci łyżwy.
Mamy do wypożyczenia od rozmiaru 29 łyżwy dziecięce do rozmiaru 45.
Czyli każdy znajdzie dla siebie.
Tak.
Jakie są ceny?
Ceny za wypożyczenie łyżew dziecięcych mamy 7 zł i wypożyczenie łyżew dla dorosłych 10 zł.
Kask obowiązkowy?
Kask obowiązkowy dla dzieci do 16 roku życia.
Czyli za kask się nie płaci. Do łyżew, a płaci się dodatkowo.
Kask jest też płatny.
Ile?
Kask 4 zł.
No i przypomnijmy, w jakich godzinach, czy dzisiaj jest sobota, jest za darmo, ale w kolejne dni w jakich godzinach i jaka jest odpłatność?
Godziny otwarcia wyglądają tak, że od poniedziałku do niedzieli jest 20, od poniedziałku do piątku od 16 do 22. Wyjątkiem jest środa, bo są hokeiści. I od sobota, niedziela od godziny 11 do godziny 22.
I cena za godzinę?
Cena za godzinę, wejściówka jest 6 zł z legitymacją i 12 zł osoba dorosła.
Skorzystaliście z tego dnia za darmo dzisiaj na lodowisku?
Tak, skorzystaliśmy, właśnie idziemy, to będzie pierwszy raz tutaj.
No właśnie, pierwszy raz, czy to już, czy lubicie jeździć na łyżwach?
Nie, no ja lubię jeździć na łyżwach, mam własne nawet łyżwy, już trochę jeżdżę, ale tutaj właśnie dzieci mojej siostry.
A młodzież? Lubią jeździć?
Tak.
Ty dzisiaj debiutujesz, czy już jeździłeś?
Nie, jeszcze nie jeździłem.
Ale nauczysz się pewnie, co? Czyli co, fajnie, że jest lodowisko, będziecie tu często przychodzić.
Tak jest. Ja wcześniej już byłem tu wcześniej, a teraz chcę młodych zarazić właśnie jazdą na łyżwach i taki jest plan na dzisiejszy dzień. Dzięki wielkie.
Na lodowisku nie tylko młodzież, jest też trochę starsza młodzież. Lubi pan jeździć na łyżwach?
No, bardzo lubię.
Od dawna pan jeździ, czy teraz, kiedy powstało lodowisko, wpadł pan na pomysł, żeby przyjść akurat pojeździć?
Nie, no co roku jeżdżę dosyć.
Zresztą to widać po pana oldschoolowych hokejówach. Pamiętam sam ze swojej młodości.
No, trzymają się tyle lat, ponad 50 lat.
I cały czas w dobrym stanie, konserwowane chyba są.
No, tak jak zwykle, nie? Tak buty.
Jak pan ocenia pomysł stworzenia takiego lodowiska w Szczecinku?
Super.
Myśli pan, że to chwyci, że ludzie będą, młodzi ludzie i nie tylko młodzi przychodzić?
Nie no, starszych osób też przychodzi. Ja jestem po 70.
No właśnie, jakby pan zachęcił starszych ludzi, żeby spróbowali, żeby wyciągnęli z piwnicy te swoje stare łyżwy?
To znaczy aktywność,
Trzeba się ruszać.
kondycja. Także jest,
A ktoś powie, że na starość nie lepiej nie jeździ, bo można sobie tam połamać coś.
wszędzie się można połamać.
Czyli co, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Oczywiście.
Pierwsze ślizgi już za panem, jak pan ocenia lód i w ogóle lodowisko?
Bardzo fajny pomysł, że w końcu jest zadaszone. Lodowisko na pewno będzie dłużej, na pewno będzie można z niego częściej korzystać. Bardzo fajna sprawa, że to jest w Szczecinku. Myślę, że w czasie ferii bardzo dużo dzieci będzie, tak samo jak w roku szkolnym. Nie ma co liczyć na to, że nasze jezioro zamarznie w tym roku, bo pogoda i aura na pewno nie będzie sprzyjała. Fajnie, że jest lodowisko.
Ale takiego lodu to nawet jakby zamarzło, to prawdopodobnie by nie było takiego fajnego, płaskiego.
Gładkiego i płaskiego na pewno nie, ale fajna, fajna sprawa, fajna inicjatywa.
Jak pan myśli, no dzisiaj dzień za darmo, tłumów nie ma, chociaż zaczyna się robić trochę ludzi.
Zgadza się, tym bardziej, że to jest jeszcze pora obiadowa. Myślę, że wieczorem, kiedy zrobi się ciemniej, przyjemniej, na pewno dużo ludzi będzie chciało skorzystać z lodowiska.
Na parkiecie hali Osir przy szkole podstawowej nr 7 zorganizowano kolejny mikołajkowy turniej tańca towarzyskiego Krono Cup. To jedna z trzech tanecznych imprez w Szczecinku.
Skrzynka pełna wyrobów mięsnych. Cena 100 zł, wywoławcza cena skrzynia wraz z zawartością, są to wyroby mięsne. Od tego może zaczniemy. 100 zł cena wywoławcza jest 100, 120, 120 zł, 140 zł, 160 zł, 180 zł, 180 zł po raz pierwszy, 108, 200 zł, 200 zł po raz pierwszy, 220, 220 po raz pierwszy, 220 po raz drugi i 220, 240 zł po raz pierwszy, 260, 260 zł po raz pierwszy, 260 zł po raz drugi i 260 po raz trzeci sprzedane.
Została zrobiona przez Zespół Szkół Technicznych. Drodzy Państwo,
Panie starosto, jesteśmy po pierwszym bloku licytacji. Idzie dobrze, nawet bardzo dobrze.
ja myślę, że kapitalnie, jak widać, osoby są niesamowicie zainteresowane. To, co się dzieje, koszulka Kapustki za 1,5 tysiąca, koszulka Kamila Grosickiego chyba prawie 2,5 tysiąca. Ta koszulka jeszcze raz przekazana. Widać, że ludzie się tym bawią, ale też pamiętajmy, że robimy to dla Kamilki, dla Weroniki i dla Kasi. To jest niesamowite, że możemy w ten sposób wspomóc. Na początku naszej imprezy mieliśmy już wpłaty 30 500 złotych, a zatem ja się ogromnie cieszę z każdej złotówki. Bardzo serdecznie dziękuję jako szef Porozumienia Samorządowego tym wszystkim, którzy w to się angażują.
Ludzie z pełnymi portfelami przychodzą na takie licytacje, na takie imprezy.
Tak, ale zapraszam Państwa jeszcze, dlatego że nie trzeba mieć pieniędzy. My mamy weksle i te weksle się wypełnia, później oczywiście no, trzeba je wykupić. Natomiast można nawet bez środków finansowych złożyć deklarację po to między innymi, żeby tam masę tych różnych fantów podarowanych od niesamowitych ludzi, mieszkańców powiatu szczecineckiego, od instytucji, można było zbyć, żeby pomóc Kamilce, Weronice i Kasi.
Impreza jeszcze się nie skończyła, ale już można ją podsumować, że impreza w pełni udana i pożyteczna.
Ja powiedziałem, pierwsza nasza impreza to było 14 700 zł. W zeszłym roku było już 102 tysiące, więc liczę, że w tym roku możemy pobić rekord, ale nawet nie chodzi o rekordy, chodzi o cel, chodzi o pomoc tym trzem osobom, które no, potrzebują rehabilitacji, sprzętu, dojazdów do specjalistów i chyba to jest najważniejsze.
I to nie jest wasze ostatnie słowo.
No tak, oczywiście my już teraz przygotowujemy się do balu charytatywnego, który robimy w lutym, a zatem tak jakby nasza pomoc będzie dedykowana już do ponad 30 osób i o to też chodzi. Proszę Państwa, kosz słodyczy jest merci, jest kawa, są jakieś wyśmienite różne słakocie, 150 zł wartość, 80 zł, oddam za 80 zł, jest tam 80 zł, stuwa pani tutaj, tu jest stuwa 120, bardzo proszę, kto z Państwa jeszcze chciałby, pani nie, pani tylko włosy poprawiała, dobrze, myślałem, że już była cena, okej, 120, kto tam jeszcze, 120 po raz pierwszy, po raz 140, jednak te włosy coś pomogły, świetnie, dobrze, 140 po raz pierwszy, dwa razy pani poprawiała, czyli 160 nie. 160, dobrze, 160 i co pani na to? 160 po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci kupił Paweł. Kurwa, dziękuję. Proszę Państwa, te trzy skrzaty to są od Izabeli Tabaka, dwie stówki za trzy skrzaty, tak jak za darmo, proszę Państwa. Bardzo proszę, kto z Państwa chciałby mieć trzy w jednym w zasadzie, dwie stówki za te trzy. Jest tam chętny, tak, chłopiec? Tata, on podnosił rękę, czy tak nie? Nie? Nie, dobrze. Kto chce, proszę Państwa, kto jest zainteresowany tymi trzema skrzatami? Nie ma, nie. Jest tam, jest trzy, jest trzy skrzaty, stówka, mówiłem stówka, tak, dobra.
A Asia rzucała dwie stówki? Okej, dwie stówki mamy, dwie stówki. Dwie stówki po raz pierwszy, dwie stówki po raz drugi. 250 tam, Ania 250 dała, Remek. 280, Remek mówi, że za trzy skrzaty 280 jest za darmo. Tak, proszę bardzo. 280 po raz pierwszy, po raz drugi kupił Remek te trzy skrzaty.
Półtoraroczna Kalinka zmagała się z rdzeniowym zanikiem mięśni. 16-letnia Kasia walczy z nowotworem, a 24-letnia Weronika zmaga się z konsekwencjami udaru mózgu. Wszystkie potrzebują kosztownej rehabilitacji. I tu siatkarze nie zawiedli. Zgromadzonym w hali kibicom i wszystkim chętnych do pomocy dziewczętom zgotowali prawdziwe widowisko sportowe. Emocji nie brakowało. Na parkiecie dawano z siebie wszystko, bo choć wynik się nie liczył, ale chęć niesienia pomocy, to sportowa walka była wzorem do naśladowania podczas licytacji. Tegoroczna 12. edycja turnieju okazała się być rekordową. Gorące serca sportowców i ludzi dobrej woli pozwoliły uzbierać dla dziewcząt aż 141 tysięcy złotych. Już po raz drugi Klub Sportów Walki zorganizował mikołajkowy turniej imienia Krzysztofa Pajewskiego. Imprezę z udziałem ponad setki młodych wojowników zorganizowano w hali przy ulicy Wiatracznej. Była to doskonała zabawa połączona z elementami kickboxingu. Na parkiecie tanecznych emocji nie brakowało. Jak zawsze podczas tanecznych zmagań obserwowaliśmy harmonię ruchów, a także energię i ekspresję. Podczas tego turnieju w wieczornej gali zatańczyli Grzegorz Kałumczak i Dominika Jasik, mistrzowie Europy w tango argentino. Dla młodych tancerzy była to znakomita lekcja, a także zachęta do dalszej pracy nad sobą i doskonalenie tanecznego rzemiosła.
Przed świętami kluby sportowe organizują mikołajkowe turnieje. Podczas takich zawodów oprócz medali uczestnicy otrzymują specjalne upominki. Taki turniej zorganizował klub Akrofitness w hali przy ulicy Artyleryjskiej.
Jest to drugi turniej mikołajkowy imienia Krzysztofa Pajewskiego. Przed laty, wielu laty w zasadzie Krzysztof Pajewski zapoczątkował te turnieje dla takich najmłodszych, żeby ich troszkę oswoić z planszą, żeby mogli się pobawić, takie konkurencje przybliżające ich do sportów walki. Ale oprócz takich walk na kalaki, czyli te przysłowiowe pałki, mamy walki i w taekwondo olimpijskim, i w formule kickboxingu semi-contact oraz light contact, czyli ciągła zmiana. Mamy też takie typowe zabawy jak tor przeszkód dla takich najmłodszych oraz sprawnościowe techniki, które są w taekwondo często jako konkurencja, czyli skok dosiężny Timio Apczałligi oraz kopnięcia do lioczagi na czas. To są techniki, które ich uczą, przygotowują i taki był cel w zasadzie.
Czyli to jest i sport, i rywalizacja.
Rywalizacja tak, ale jest zawsze tak trochę z przymrużeniem oka, żebyśmy się tu nawet rodziców troszkę uspokajałem, żebyśmy się wszyscy tak troszkę nie podniecali troszkę tym werdyktem, wynikami, bo każdy patrzy pod swoje dzieci, natomiast oni się mają tutaj oswoić z tą matą, z rywalizacją. To bardziej jest dla nich zabawa bardziej.
No właśnie, dla tych najmłodszych, których tutaj obserwujemy, to takie przetarcie, zapoznanie z matą, ale też pewnie dla nich to trochę stres.
Duże emocje dla niektórych już widzę, trzeba często uspokajać. Sam tor przeszkód jest bardzo emocjonujący. Tu już w ogóle startują czterolatki, więc to jest dla nich naprawdę duży, duży stres, dlatego to gdzieś ich tam przyzwyczaja do jakiejś konkurencji.
A jak to wygląda w klubie? Ilu macie właśnie tego najmłodszego narybku?
No, najmłodsza grupa jest czterolatki i od tego zaczynamy. Tutaj będą walczyli nawet kilku jest czternastolatków, ale tak to wygląda. Ale najmłodsza walka Super Fight odbędzie się, moja córka zawalczy, Zoja Zobaczymy, czy zawalczy, bo tego nigdy nie wiadomo. Zobaczymy, jak się obudzi dzisiaj. Ona jest chętna, ma rok i 8 miesięcy, też będzie toczyła dzisiaj pojedynek, ma przeciwniczkę. Zobaczymy, czy się uda.
To chyba będzie rekord, jeżeli chodzi o wiek.
No tak, na tym turnieju to tak.
Turniej Mikołajkowy, więc nie może zabraknąć Mikołaja. To jest chyba taki główny akcent dzisiaj.
Zgadza się, każdy otrzymuje medal, każdy otrzymuje dyplom, każdy staje na podium. Jest Mikołaj, który wręcza im upominki.
Z parku trampolin będą mogli skorzystać w tym prezencie, z słodkości, więc zabawa wydaje mi się przednia na taki niedzielny popołudnie.
Czyli życzę wam po prostu dobrej zabawy.
Tak jest, dziękujemy bardzo.
MKS Gryf Szczecinek w kolejnym meczu Ligi Kadeta pokonał zespół AS 13 Koszalin w stosunku 3-1. Był to zacięty mecz na bardzo dobrym siatkarskim poziomie. Trener Dariusz Brambor jest zadowolony ze swoich podopiecznych.
Turniej zorganizowany przez Akrofitness Szczecinek. Są to dzieci, które uczęszczają najkrócej u nas, czyli zaczęły od września, niektóre do pół roku. I dlatego chcieliśmy tutaj podsumować tą naszą pracę przez ten okres czasu i pokazać Państwu, rodzicom i wszystkim, czego dzieci się nauczyły tutaj przez ten okres uczęszczania na zajęcia.
Czyli są to dzieci uczęszczające do waszego klubu, wszystkie ze Szczecinka.
Tak, to jest nasz wewnętrzny taki mikołajkowy turniej. To są nasze dzieci, mamy ich tutaj dzisiaj 120 osób. To są wszystko nowości.
Przed chwilą oglądaliśmy chyba pierwszy krok takiej malutkiej dziewczynek, sześciolatek. To dla nich chyba duża trema i pierwsze zawody.
Rzeczywiście bardzo duża trema, ale starałyśmy się tak, żeby te dzieci nie odczuły tego, więc nagrodzone będą wszystkie, wszystkie będą na podium stały, żeby no, pomalutku się też przyzwyczajać do tego, że kiedyś będziemy już ich oceniać rzeczywiście tak, jak zaćwiczą.
Czyli to jest i sport, i taka zabawa mikołajkowa.
Dokładnie tak. I zabawa. Przede wszystkim tutaj chcieliśmy, żeby pięknie się dzieciaki tutaj bawiły przy wykonywaniu swoich właśnie dość trudnych elementów, jak na ich wiek.
Jeszcze na koniec zapytam, dlaczego nie w hali, tam gdzie na co dzień ćwiczycie, czyli w szóstce, a tutaj w tej małej sali, która no ledwo, może nie ledwo, ale ciężko pomieścić tutaj tylu ludzi.
My już od września nie ćwiczymy w sali numer 6. Dostaliśmy salę przy Artyleryjskiej 9, dawną budowlankę, do swojej dyspozycji, więc tutaj organizujemy. Tu bardzo się cieszymy z tej sali. Dziękowaliśmy bardzo panu burmistrzowi za to, że możemy tutaj mieć tą salę dla siebie. I zorganizowanie turnieju takiego na dużej sali w tym okresie akurat było bardzo trudne, ponieważ mamy trzy różne imprezy i no, chcieliśmy na dużej sali, żeby po prostu rodziców posadzić, żeby tutaj było troszeczkę miejsca dla dzieciaków. No ale na razie nam się nie udało.
Może to i lepiej dla tych dzieci, które zaczynają, że ta hala jest trochę mniejsza, nie przeraża ich ta wielkość.
Widocznie ma pan rację, tak jest chyba. <laughs> Także bardzo czują się dobrze tutaj. Myślę, że do końca turnieju, do końca zawodów będą wszyscy bardzo zadowoleni.
Składająca się z 6 osób reprezentacja Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Jana Brzechwy w Szczecinku, zawodnicy UKS Wiktoria Szczecinek wzięła udział w 10. ogólnopolskiej imprezie pod tytułem Igrzyska bez barier, które w tym roku odbyły się w Gdańsku.
Dzisiaj był mecz taki walki z przeciwnikiem, który no dobrze gra. Jest przed nami w tabeli, więc to było tym bardziej trzecie, czwarte miejsce, walczyliśmy o punkty, ale generalnie był naprawdę chyba najlepszy mecz chłopców w tym sezonie. Zagrali bardzo dobrze, mogliśmy wygrać 3-0, no trzeci set na przewagi poszedł, ale było super, bardzo dobry mecz.
Możesz kogoś pochwalić?
Znaczy dzisiaj bym nie chciał wyróżniać pojedynczych zawodników, natomiast wreszcie, ale wreszcie zagrała drużyna blokiem odpowiednio ustawionym i to przyniosło naprawdę kapitalny efekt. Natomiast pochwalić mogę tego, że zawodników, że zachowali spokój, nie poszli w nerwy i cierpliwie, cierpliwie do końca.
Na tej hali wam się dobrze gra, lepiej niż tam?
Znaczy generalnie na tej hali trenują chłopcy, a w siatkówce jest bardzo ważne coś takiego jak punkty odniesienia, ściana, okno, prawda? Chcieli grać na tej hali, proszę bardzo, zagrali, ważne, że wygrali.
Co tam się stało? Wygrywaliście 2-0, miało być lekko, łatwo i przyjemnie, a były nerwy.
Naprawdę dobry mecz w naszym wykonaniu. Niestety ten trzeci set, no nie po naszej myśli trochę, bo nerwy nas zjadły, ale w czwartym się odkuliśmy i wygraliśmy z przewagą.
Przeciwnik aż taki mocny?
Nie, ale nasze błędy. W większości nasze błędy i
A ty jako kapitan, jakie byś właśnie błędy powiedział, które popełniacie?
psujemy dużo zagrywek przede wszystkim.
To prawda, to było widać.
To jest na pewno do poprawy, a generalnie wszystko ładnie, pięknie.
Czyli co, zadowoleni generalnie?
Oczywiście, wygrany mecz.
Zawodnicy Akademii Sportów Spider Szczecinek rywalizowali w prestiżowym pucharze DFN ogólnopolskim turnieju kickboxingu, który odbył się w Luzinie. Turniej zgromadził blisko 350 zawodników z całej Polski, rywalizujących w formułach kick light, light contact, point fighting oraz soft contact. Zawody rozgrywane były w kilku dyscyplinach: biegi przełajowe, tenis stołowy, pływanie, ergowiosła i badminton. Szczecineccy zawodnicy spisali się jak zwykle fantastycznie, startując w każdej konkurencji rywalizowali z reprezentacjami z całej Polski. Przełamywali własne bariery, ale również świetnie się bawili. Na koniec wszyscy uczestnicy imprezy otrzymali pamiątkowe medale i drobne upominki. Opiekunami zawodników ze Szczecinka byli Katarzyna Wilczyńska i Paweł Czupiel. W sobotnie popołudnie w koszalińskiej hali Gwardii swoje kolejne spotkanie rozegrał Wielim Szczecinek. Szczecinecka drużyna podejmowała zespół E-Link Futsal Koszalin, sąsiad z ligowej tabeli. Pierwsza połowa upłynęła pod znakiem przewagi Wielimia, który zaaplikował miejscowym 3 bramki, tracąc tylko jedną. Na listę strzelców po stronie biało-niebieskich wpisali się Mateusz Górny, Wiktor Wasyłyszyn i Adrian Zych. Po zmianie stron gra się wyrównała. Koszalinianie złapali kontakt, strzelając gola na 3-2. Wielim jednak szybko odpowiedział bramką 16-letniego Jana Węgrzyna. I choć gospodarze uparcie dążyli do poprawy wyniku, to zdołali już tylko raz umieścić piłkę w siatce drużyny ze Szczecinka. Po ciężkim spotkaniu na trudnym terenie Wielim wygrywa 4-3 i wciąż pozostaje w grze o zwycięstwo w trzeciej lidze KSM Parsęcko Futsal. Niestety sobotni mecz miał również niemiłe akcenty, gdyż decyzją gospodarza spotkania na halę nie została wpuszczona grupa 60 kibiców ze Szczecinka. Następna okazja, żeby zobaczyć w akcji Wielim, nadarzy się już w najbliższą sobotę w hali Ekonomika. Tego dnia pierwsza runda Pucharu Polski na szczeblu centralnym. Przeciwnikiem będzie drugoligowy TAF Toruń.
Bardzo trudny mecz, bardzo trudny mecz. Tak jak mówiłem przed meczem, walka będzie na pewno, bo to bardzo mocny zespół, ale wywalczyliśmy, wyszarpaliśmy. Mateusz w bramce był po prostu niesamowity, wyciągnął naprawdę z 3-4 tak groźne strzały, że po prostu niesamowita sprawa. I 3-4 wygrywamy mecz, bardzo ważny mecz na wyjeździe. I dzięki temu na drugim miejscu w tabeli teraz jesteśmy tuż za Szczecinem, więc cały czas walczymy, cały czas dajemy maksa z siebie i po prostu robimy wszystko jak najlepiej możemy.
Za tydzień Puchar Polski. Jakie plany?
Za tydzień Puchar Polski, tak, trudny mecz z drugoligowcem, z Toruniem, który też jest chyba na drugim miejscu w tabeli, tyle samo punktów co lider, przynajmniej przed tym weekendem miał, więc na pewno duże wyzwanie, ale pokazujemy cały czas, że jesteśmy Wielim i że potrafimy. Nastawienie na mecz w Koszalinie oczywiście bojowe, szykujemy się z całych sił, skład praktycznie w komplecie, okej, nie ma dwóch zawodników takich ważnych, ale jest nas 13, więc spokojnie damy radę na pewno. Jeśli chodzi o ilość zawodników, to zawsze nasza przewaga, bo mamy szeroki skład, a to jest też mocą, bo trzeba wybiegać całe 40 minut, to naprawdę to mocno pomaga, jak ten skład jest szeroki, co pokazał ostatni mecz zresztą z Kołobrzegiem, który był bardzo ciężki, ostry nawet bym powiedział, bardzo wymagający. No i dzięki temu, że nas było dużo, to po prostu wyszarpaliśmy go do samego końca. Mimo że wynik był stykowy przez dużą część meczu, przez 3/4 meczu, to końcówka już należała do nas, bo sił było dużo, ludzi było dużo i to naprawdę dobrze funkcjonuje. I dzisiaj myślę, że tak samo to zafunkcjonuje w Koszalinie. Mocna drużyna, więc będzie też wyzwanie porządne, ale oczywiście przyjechaliśmy po 3 punkty, będziemy walczyć i damy z siebie wszystko i myślę, że to będzie bardzo dobry efekt.
Mecz bardzo ważny, bo z drugim miejscem my na trzecim miejscu tu jesteśmy, tak?
Tak jest, bezpośredni sąsiedzi w tabeli, więc bardzo ważny dla układu. Wiadomo, to dopiero początek, więc jeszcze dużo meczów przed nami. Trzecia kolejka, kolejek będzie 10, także na wszystko jest jeszcze czas, ale oczywiście chcemy jak najszybciej zdobywać punkty i mieć komfortową sytuację.
Dzisiaj zagraliśmy fajny meczyk. Fajno było, dużo akcji, dużo, dużo bramek dzisiaj było, dużo było walki za piłkę, poza piłką. No fajne. Niezadowolony, wiadomo, dzisiaj od swojej drużyny. No wszystko do przodu, jak no. Będzie miał dużo treningów, dużo pracy. Dziękuję bardzo drużynie William za fajny mecz.
I to była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu po materiale Pomorze Zachodnie News cofniemy się w czasie w archiwizjach, a następnie zobaczymy magazyn telewizji lokalnych. W środę aktualności poprowadzi Pola Gajowniczek. Do zobaczenia.